Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was już w dwudziestym szóstym odcinku zagrajmy w Mount and Blade Warband. Dobra, jakoś mnie przypuścili do tego miasta, mm, udało mi się wykonać, um, znaczy przejść ten turniej, jak mówiłem, wykonam to poza wizją. E, troszeczkę mi to, nie powiem, czasu zajęło, bo mm, to był turniej akurat, że cały czas musieliśmy lancami atakować, ale jakoś się ledwo udało. No i co? Wygląda to, że Swadia odzyska swoje Praven. No chyba, że przyjdą Rodokowie. Nie wiem. Um, na co? Ja nie mam żadnego pomysłu, pomysłu, co byśmy mogli zrobić na, w tym odcinku. E, jedynie co to dostałem dość sporo kasy, około czterech tysięcy, trzy tysiące dziewięćset coś. E, o, nasz został pokonany. No i właśnie nie wiem, co byśmy za bardzo mogli zrobić. No, mogę mieć osiemdziesięciu ludzi. No to weźmy sobie jednego. Jeju, ja tego króla już Nordów zaczynam nie lubić. Zamiast dać mi wioskę, bo jestem poszkodowany, bo nie mam praktycznie... No niczego nie mam, no wzięli mi tą wioskę, zabrali. O, cześć, chodź na walkę. No tak samo ucieka jak ja. pięć trzy, ten ma mniej i jest wolniejszy, bym tego zaatakował. Dlatego, że jak ja zaatakuję, to ten się dołączy. To bym musiał tamten uciec. A widzicie, nagle jemu towarzyszy. Nie, ja z dwoma nie będę walczył. O, teraz mnie gonisz, co? Nie, nie gonisz. To niby, że ja ciebie tu nic nie robię. O, cześć. Chodź, chodź! Gdzie uciekasz? O, nasi go jeszcze złapali. Bosko. Walczymy oczywiście. Zmieciemy go z powierzchni ziemi. Oczywiście będę szarżował na niego. Szarżować czy nie? A tak, skoro... No i tak mam prawie, pewnie samą konnicę, to czemu by nie? No znowu ich tu będzie biegło od groma. <laughs> Już pierwszy cios po przeciwniku, okej. Okay. No panowie, mnie tak nie okrążajcie, bo wiecie, ja mogę z wami przegrać, no nie? Tego bym zbytnio nie chciał. Zaraz coś mi w plecy wiedzie. To tego też bym nie chciał. Haha. Ha. I co wy na to? Tu mnie goni jakiś... Kurde. No, drzewko mnie zasłoniło przynajmniej. Dobre drzewko.
Kurde. Ładnie ich łucimy. Tu mój potrzebuje zdecydowanie pomocy, to mu pomogę jak najbardziej. Spadać od mojego człowieka. Poświęcę się za niego. Będę tak dobry. No, teraz on mi pomaga. Dzięki, dzięki. Dobra. A, jednego zabiłem, kolejny przyszedł. Niestety masz słabszego konia. Szybszy, ale słabszy. Taki minus. O wow. Hmm. Koń ma unoszący się topór za sobą. Spoko. Nawiedzony topór. O nie. Dobra, czy ktoś jeszcze został? Ktoś tu jeszcze lata, jakiś lancier, czy cokolwiek to jest. A to jest dziewczyna. Kto to? To jest siostra miecza? Nie wiem, zaraz przeczytamy. A, już uciekł. A jeszcze ten piechur będzie mnie blokował. O Boże. To był... No tak, siostrę miecza mieli. Wow. Skąd to nie wiem. No ale dobra. Niech sobie mają. I tak przegrają. Hmm. Tam biegnie. Mój rycerz nie może go dogonić. O nie. A raz go złapiemy we dwóch, to od razu lepiej. Że on ma tak tego konia szybkiego. A, ucieknie chyba. No patrzcie, mi teraz mojego konia ostrzeliwał. A, ginżesz. No. Tam teraz wszyscy biegną. Czyli tam jest jakiś przeciwnik. A jaki to zaraz zobaczymy. O, to gdzieś tam head, head daleko. Czy mi się chce go gonić? Raczej nie. Porąbiemy sobie drzewko. O, proszę bardzo. Do wioski przyniesiemy tu. A, no tak, przecież nie mam wioski. Eee, dammit. Tak, tak, tak. Uuu. Dobra, mamy dobre jednostki. Oczywiście. E, ty idziesz stąd. Wy dwoje też. Idzie do mnie oczywiście Huskarl. Mm. Weterani. Ciebie nie chcę. To wszyscy. Ja wojowników bym wziął jeszcze. Kto jest słabszy? E, łucznika nie chcę.
Um, kurczę, ciężko tutaj jest kogoś wyrzucić. Nie, dobra, to weźmy jednego jeszcze wojownika i wszyscy. <clears throat> Oczywiście te rzeczy weźmiemy sobie. Dobra. No i co, przy okazji mi kilku ludzi awansowało. O, jeden aż. Wow. <laughs> A, bo wy tutaj wioskę plądrujecie we dwóch. No dobra. Zawsze to jakieś osłabienie. My ostatnio jakiś zamek... Z... Aha, ten zajęliśmy. Kiedy mi ten król coś da? No, królu, ja potrzebuję kasy. Co, co, co? O cholera. Dostaliśmy jakąś wcześniejszą wiadomość, że... Że z Rodokami mamy mieć wojnę. Mhm. To wiecie co? Nasze królestwo leży. Trzy fronty. Swadia, Kergici i Rodokowie. Znaczy tam pisał, że nie wiadomo, czy ta plotka jest prawdziwa, ale je, oby nie była prawdziwa. Oby nie. Proszę was tylko. Tylko was o to proszę. O Boże. Nie mam bez-, bezpiecznego schronienia. Nie. My się schował do mojej wioski, jakby była. Jakby była. Patrzcie, do... weź w ogóle któryś tam lord dostał wioskę już ze zbudowanym młynem, a ja tyle kasy na niego wydałem. A. Pierdziele to wszystko. Ej, idziemy do miasta. Założymy jeszcze jedną tą. Ktoś się bije. No oczywiście, że go wspomogę. No ja pierdzielę, przecież tu jest mój. O, jać. No teraz to możemy przegrać, coś się boję. No moi niech zostaną. Jak blisko. O ja pierdzielę. Aj, aj, aj. O, dupę. Chodź. <gasps> Ile ich tu jest? Ile ich tu jest? O nie, wycofuję się na razie. Nie, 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 nie. Ach. Tego rycerza to ja będę miał szybszego konia, ale nie od wszystkich. Patrzcie, zatrzymał mnie. Nie. Pomóżcie mi. Ała, ała, ale ich tu jest. O nie.
Nie, nie. Panowie, tylu na mnie się rzuca. No jeszcze patrzcie, moja mnie zablokowała. Dziwunia i co ja poradzę, no. Hmm. Gin. No. Chodź tu, chodź tu. Dobra, nie będę za nim specjalnie latał. No już ktoś do mnie strzela. W tej dolinie to jest sporo konnicy, widzę. Dobra, chyba wygrywamy tą bitwę. Jako tako. Chyba. Wow. No kilku ucieka. Kurczę, jakieś paprochy mam pod myszką i musiałem ją wyczyścić. Szybkie przeczyszczenie. Hm. No i co, pouciekali, czy... No jeszcze to kilku lat. Mm, hmm, hmm, hmm. Kilku. No kilkudziesięciu. No troszeczkę się pomyliłem. <laughs> Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? O, tu jeszcze mają jakiś rycerzy. A, patrzcie. Masakra. Wybijają. O, uzupełnienia przybiły na szczęście, bo już tam naszych tak wybili. No pierdzielę. Mam nadzieję, że ja nie będę miał dużo strat. Ja mam tylko taką nadzieję. Ła. Ja pierdzielę. Trzech na jednego, widzicie? To są Kergici, oszuści jeden. Oszuści jedni. Ja pierdzielę. No nie wierzę w to. Po prostu nie wierzę w to. Tyle, żeby konnicy było. Masakra. Ma taką samą prędkość jak ja, ma chyba tego samego konia. Mnie lansier goni. Drzewo wiedź. Dzień. Patrzcie. Normalnie nie ma zmiłuj się. No kolejni nadchodzą, no nie. Ja pierdzielę. Dobrze, że w moim oddziale jest przynajmniej kilku ludzi na koniach, bo to jakby nie było, to byłaby bardzo lipa. Straszna lipa. Suń się, koniu! Uciekł sam. Dobra. No, jest bezpieczny, a już go chciałem zabić.
Okej. O, dwóch rycerzy się bije. To jest lancier w sumie. No, już nie ma lanciera. Tu jeszcze ktoś lata. No, on już chyba będzie pomału uciekał. A jak nie, to my go zabijemy. dwieście trzydzieści osiem obrażeń. Wow. Ten jedny sprytnie ucieka moim. No i robi sprytne manewry. No, strzały mu się chyba skończyły. No teraz strzały mu się skończyły, to ucieka teraz. Mm. Skubańce. W sumie to niezła taktyka. Czterech zabito, siedmiu raniono. Dobra. A idź sobie. Tak, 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 jestem szlachetny, takie tam. Pierdoły. Wcale tak nie jest. Uuu. No, chyba sobie tego konia zostawię i tak jak mówiłem, pójdę sobie w punkt umiejętności do dla koni i sobie go wezmę. Za darmo praktycznie. Najlepszy nie jest, bo pisze, że jest lichy, ale... No ale coś jest w końcu. Mm, coś jeszcze się tu... Czy mi się tylko... Nie, chyba mi się zdawało. Przy okazji, pójdziemy sobie od razu do wioski. O! No, zaraz pójdziemy, za chwilę. E... O, rozejm dobiegł końca. No może jeszcze Kergici będą mieli ze Swadią wojnę. Chociaż jakieś takie odwrócenie uwagi. Szarżujecie czy nie? Już... A, dobra. Kogo ja się pytam, skoro on nie ma konicy? To ja z moimi zaszarżuję. Moi ludzie są dzielni, a nie takiego. Ha. Troszeczkę życia mi ubiło, ubyło, ale nie ma czym się przejmować. Tyle to to. Tyle to mi może swadiański kusznik zabrać, jak strzeli z bełtu dobrze. Tak więc... Czy ja się martwię? No. Dobra. Um, coś jeszcze miałem... Jeszcze właśnie miałem coś wam przekazać w tym odcinku, a zapomniałem. No nie. Ja pierdzie. Patrzcie co on... To on jeszcze nie przyszedł tymi swoimi ludźmi. Gdzie jaka cienka dupa znowu jest. Nie. Dobra, tamten ucieka. Jest zbrojny. No i tutaj kilku ucieka. Dobić ich, wszystkich dobić.
dwieście dwudziesty dziewiąty poziom broni jednoręcznej. Mm, no i co? Wszyscy? Czy nie wszyscy? Kogo tu tak strzelacie? Dobra, zabili. Zabili. Bardzo dobrze. Widzę, że już mamy wysokie relacje z niektóry, niektórymi lordami. O Boże, jeszcze rozejm dobiegł z nami, z wagierami. No nie, jak... Ja pierdzie. O, jak jeszcze z nimi będziemy mieli wojnę. Oby tylko nie mielibyśmy z Rodokami. No to będzie no, normalnie tragedia jakaś. Mm. Dobra, idziemy do tego. Sargot. Wykupimy sobie jeszcze jedną działkę. Chyba, moż-, chyba można mieć ten w dwóch miastach dwie działki, nie? Przynajmniej mam taką szczerą nadzieję. Idź, wieśniak. Już jest mieszczanin, dobra. Mm. Tak, dobra, jednak nie mogę w tym samym mieście. Ale czy mogę pójść do innych frakcji? Chyba nie, bo pewnie będzie pisać, że nie znają mnie wystarczająco dobrze. Ale spróbować warto. Właśnie, miałem jeszcze zrekrutować sobie troszeczkę ludzi. <clears throat> Um, no jeszcze tutaj. Jest osiemdziesiąt, jest osiemdziesiąt, jak najbardziej. No dobra, możemy pójść na przykład do Dhirim, też całkiem spoko miasto, dobrze ułożone. O, kto to jest? Aha, myślałem, że to jakiś Eskergit. Jednak nie. No to widzę, że tu się nieźle zabawiacie. No zaraz tu moich wesprę. Za chwilkę. Ehm, skup się, Wajserr, skup się, Wajserr. Co ja miałem zrobić? A, pójdziemy jeszcze do tawerny. Jest tu jakiś N P C? Agresywny opój. O, z tobą mogę powalczyć. Na hita? Hmm. <laughs> O, jak się łączy. E, nie było nikogo. No to dobra. Zobaczmy, czy będę mógł wykupić tutaj ziemię.
No, czemu mi tu konia zabrali? No ja pierdzielę, tak powoli będę las. Jeszcze nie wiem, gdzie to będzie ten mistrz gildii, to już całkiem. To jest chyba handlarz bronią, sugerując się tarczami. E, spadek F P S-ów, nie wiem dlaczego. Mhm. No ja pierdzielę. No, uspokój się. Dawaj, dawaj. Dobra, walić to. Czasami mistrzowie gildii występują też przy... przy zamkach, ale w tym przypadku nie jest. A nie, jest. No przestań lagować, cholera jasna. Dobra, chyba będę musiał zaraz odcinek skończyć. Jeszcze kupmy tylko ziemię. Mm. No, już uspokoił się. Um. O, niby, że mnie znają. Co ja bym tutaj chciał? Mm. Ubrania, nie, a, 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 winiarnię może? Aksamit. To jest bardzo wartościowe. pięć tysięcy dolarów, dobra. Nie tak dużo znowu. siedemnaście tysięcy. To jeszcze się zapytam. O, a jak tutaj wygląda? Um, wow. To tutaj będzie produkowany jedwab. Zapamiętają tutaj najlepszego handlarza w tym mieście, Wajsera. Napiszą gdzieś tablicę kamienną. Co, co? A, um. Aha, czyli że wznowi produkcję za siedem dni dopiero. No dobra, czyli po tygodniu. Znaczy wznowi, no będzie otwarto. Jedwab, pewnie musi towarów nazbierać. Chciałbym się jeszcze zapytać jego, gdzie są aktualnie jakieś turnieje. Suno. Uuu, dobra. To co? Myślę, że się z wami zaraz pożegnam. Ja za wizją pójdę oczywiście turniejem wykonać, żeby kasiorki troszeczkę zebrać. Um, no a w kolejnym odcinku jeszcze przy okazji zawalczymy z nimi. Tak więc co, ja się z wami żegnam. E, sytuacja wygląda tak. Teraz już dokładnie się przyjrzymy. W Agierowie wszystko tak samo. E, no my jesteśmy małym królestwem nadal. A tutaj jest dalej trwa oblężenie. Coś długo. Może silny opór tam jest. No Kergici, no to bardzo silni są, chyba najsilniejsi jak na razie. Rodokoje też bardzo sporo ziem mają. No i Rumuny to... Oni zajęli im to, oni to. Czyli jednak Kergici lepiej wyszli, bo mają więcej wiosek od nich. No dobra, to co? Ja się z wami żegnam. Trzymać się, do, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. No i na razie.